Witam kochani, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taki przepiękny szal, który składa się z trzech powtarzających się rzędów. Um, wykonałam tutaj szary i też, zaraz Wam pokażę, jest też w kolorze białym, to jest dłuższy. Ten krótszy, jako szalik robiłam, jest, zaczyna się od dwustu czterdziestu oczek, natomiast ten dłuższy, który będę kończyć, no, jeszcze będzie jeszcze dużo pracy przede mną, jest robiony trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt oczek. Ponieważ ten wzór polega na tym, że jest dwanaście oczek, jest wielokrotność dwunastu oczek, tak? Plus pięć. I zaraz Wam wszystko pokażę, jak to się robi. Wzór jest naprawdę fajny, łatwo zapamiętać i, no i można robić praktycznie bez zerkania w, w schematy. Dobrze, zaczynamy. Zaczniemy od prostego e, początku, czyli tak jak Wam to pasuje, tak jak mówiłam, wielokrotność dwunastu plus pięć. Czyli tak dla początku ja zrobię trzy albo cztery, trzy albo cztery razy dwanaście plus pięć. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy, spotkamy się, jak zrobimy odpowiednią długość. Czyli pamiętajcie, wielokrotność dwunastu plus cztery. Dla potrzeb naszych ja tu zrobiłam trzy razy dwanaście. Tu sobie przytrzymam palcem i zrobię sobie jeszcze dwa. Teraz tak, jeśli chodzi o um, jak to, jak to zacząć, to mi się wydaje, że łatwiej będzie, jeśli zrobicie odpowiednią długość najpierw, z, z, w, zanim szerokość, bo ten szal prezentuje się lepiej, gdy ten wzór jest taki ciągnący się. Um, tak jak powiedziałam, proponuję trzysta sześćdziesiąt oczek i to jest wzór L K, to znaczy to już jest taki, taka, taki większy szal, że można go sobie zawinąć podwójnie na szyi. Jeżeli jesteś bardzo y, y, szczupłą osobą i potrzebujesz rozmiaru S, no to wtedy można zrobić śmiało dwieście czterdzieści. Czyli tak, jaką długość sobie wybieracie? I teraz tak, co my tu robimy?
O, teraz zrobiliśmy te dwa dodatkowe i odliczamy sobie siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I w ten siódmy robimy oczko ścisłe. Robimy oczko ścisłe. I zamykamy. Ten pierwszy rząd jest zawsze taki trochę popaprany. Teraz tak robimy. Dwa oczka i odliczamy teraz trzy. Raz, dwa, trzy i w czwarty nawijamy. Tutaj w te czwarte oczko robimy pięć słupków. Tak, pięć słupków to jedno oczko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Znowu robimy dwa oczka łańcuszka. Tutaj odliczamy sobie znowu um, trzy. Raz, dwa, trzy. I w czwarty wbijamy się. I w tej chwili robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. W czwarty znowu oczko zamykające. Tak? Dwa oczka łańcuszka. Znowu odliczamy, bo ta, to już jest nasz pierwszy segment. Zwróćcie uwagę, jak ten segment wygląda. Że jest oczko zamykające, dwa, oczko zamykające, dwa i tutaj pomiędzy jest um, taki, taka bramka z pięciu. Także tak to wygląda w tej chwili. Ja bardzo lubię ten aran. To jest zwykły, zwykły turecki akryl. I on się bardzo fajnie robi. Znowu raz, dwa, trzy i w czwarty um, na, dwa, pięć, nawijamy i znowu robimy pięć słupków. Pięć, dwa oczka łańcuszka. Tu omijamy trzy i w czwarty wbijamy się i robimy oczko ścisłe. I znowu tak jak wcześniej pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu raz, dwa, trzy, w czwarte oczko, oczko ścisłe. Tak? I znowu dwa, I tu znowu w trzecie, w czwarte robimy pięć. Pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, o, cztery, pięć. Przepraszam, trochę mi pouciekało. Mówię, ten pierwszy rząd jest zawsze, to nie, to nie było tu. Ten pierwszy rząd jest zawsze taki ciut pokraczny, ale to jest normalne w każdej robótce, jak wiecie. Trzy, jeszcze raz, cztery, pięć, dwa oczka łańcuszka i wbijamy się tutaj. Tu powinien być trzeci, mi wyszedł drugi, bardzo przepraszam. I teraz tak. Um, raz, dwa, trzy do góry. Obracamy robótkę. W tej chwili będzie już, w tej chwili będzie już trzeci. I robimy tak. Po tych trzech robimy jeszcze dwa, nawijamy i tu w każdy z tych pięciu robimy słupek, ale poprzedzony słup, z jednym oczkiem przerwy. Czyli tak, raz, dwa, trzy, trzy, oczko przerwy, cztery, oczko przerwy i pięć. I pięć. Tak. Teraz dwa oczka łańcuszka i oczkiem zamykającym pod ten łańcusz, łańcuszek z pięciu zamykamy i robimy ponownie dwa oczka łańcuszka. Czyli tak wygląda rząd drugi. Pięć słupków poprzedzonych łańcuszkiem, następnie dwa oczka łańcuszka, zawieszamy się na tej piątce, robimy następne dwa oczka łańcuszka. I w tej chwili znowu robimy słupek i oczko łańcuszka i następny słupek. I tak, słuchajcie, do końca tego, tego rzędu.
Pięć słupków, dwa oczka łańcuszka, poprzedzonych po, pomiędzy nimi jedno oczko łańcuszka, następnie dwa oczka łańcuszka, oczko zamykające i dwa oczka łańcuszka. I tak do końca. Spotkamy się w rzędzie trzecim. Kończąc rząd, kończąc rząd drugi, robimy tak samo jak zaczęliśmy. Dwa oczka łańcuszka, ścisły dwa oczka, nawijamy i tutaj robimy zamykający taki. Widzicie? Czyli nie robimy. I teraz tak. I teraz tak. Raz, dwa, trzy. Nie omijamy. Znaczy, no, <laughs> przepraszam, robimy trzy w górę i odwracamy robótkę. Rząd trzeci jest bardzo prosty. Polega na tym, że nie ma żadnych przerw nad tymi y, pomiędzy i tylko są tak. Jedno oczko, y, przepraszam, słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka i tak do samego końca. O, jeszcze Wam tu pokażę. Dwa oczka łańcuszka. Ups. No, nawijamy tu. Znowu dwa oczka łańcuszka. I w tej chwili mamy pięć słupków. Pięć słupków przedzielonych. Tu się nam wszystko ładnie poukłada. I w tej chwili mamy pięć y, słupków i dwa oczka łańcuszka pomiędzy. I tutaj nad tym nie robimy nic. Nawijamy i od razu przechodzimy do ostatniego rzędu. To, nas, to do pierwszego słupka. I teraz znowu dwa. I tak do końca, jak kończymy, kończąc, zrobicie ten ostatni i nawiniecie i zrobicie tutaj słupek na końcu. I zaraz Wam pokażę, jak zaczynać znowu od nowa, bo to jest wszystko, na czym to polega. Także spotkamy się w, e, za chwileczkę. Zrobiłyśmy, zrobiliśmy trzy rzędy, z których składa się ten wzór. I teraz będzie taki trik, żeby znowu rozpocząć od nowego. Zrobiliśmy trzy w górę i teraz robimy tak. Dwa oczka łańcuszka. Pod, między pierwszy a drugi słupek z poprzedniego rzędu tutaj robimy oczko zamykające i robimy jeszcze dwa. I teraz sobie odliczcie trzy słupki. Raz, dwa, trzy. I w ten trzeci słupek tu na górze nawijamy i w ten trzeci słupek robimy pięć słupków. Pięć słupków w jeden słupek. Dwa, trzy, cztery, Pięć. Tak? Następnie znowu dwa oczka łańcuszka. Widzicie? Dwa oczka łańcuszka i w przedostatni, czwarty i piąty tutaj wbijamy się. A, przepraszam, dwa oczka łańcuszka. No nie zrobiłam. Zrobiłam dwa oczka łańcuszka, tak jak w pierwszym rzędzie i tutaj w przedostatni, w ten między przedostatnim a ostatnim słupkiem wbijamy się. Robimy teraz pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i znowu tutaj w ten, tak? Między pierwszy a drugi słupek robimy oczko zamykając, zamykamy, w górę dwa, nawijamy i w trzeci słupek znowu robimy pięć. Tak? Raz, dwa. Się... Czasem tak właśnie jest, że się, że się plącze. Jak człowiek chce się skupić i pokazać, to się plącze. Raz, dwa, trzy. I, i na tym polega cały wzór. Bardzo, bardzo przyjemnie się robi. Czyli tak, tak jak mówiłam, wielokrotność dwunastu plus pięć, potem w siódmy wbijamy się z oczkiem zamykającym i robimy dwa. Następnie musimy tu omijać trzy i robimy pięć słupków w jednym oczku. I, i to już tak, tak już mówiłam. Potem pierwszy rząd składa się z pięciu słupków, poprzedz-, poprzedzą, po, pomiędzy nimi jeden, jedno oczko łańcuszka, dwa oczka i wbijamy się pod tą piątkę z poprzedniego rzędu. Rząd trzeci jest absolutnie prosty, bo są tylko słupki i pomiędzy dwa oczka łańcuszka. I aby zacząć od nowa, to wbijamy się w ten pierwszy i tu w przedostatni. Dwa oczka łańcuszka, pięć słupków w trzeci. I tak można jechać w nieskończoność, bo to nie ma żadnych ograniczeń. Ja jeszcze powiem Wam tylko tyle, że wykańczając to, ponieważ tu będzie bardzo ładnie się kończyło tak z takimi zaokrągleniami, dobrze jest skończyć na, na pierwszym lub drugim rzędzie, bo to wtedy ładnie się układa. Ja zrobiłam odwrotność tego tutaj, wykańczając to. Czyli, w, przepraszam, wbiłam się tutaj, I zrobiłam dokładną odwrotność tego pierwszego. Czyli wbijałam się pomiędzy te pięć. Tu w tym jednym oczku, w którym było to poprzednie, początkowe, pięć słupków, zrobiłam pięć, taką odwrotność i to tak wyszło. Wyszło bardzo fajnie. Można w koń-, na końcu robić sobie frędzle, bo ja to lubię takie frędzle, różne rzeczy. I tak to wygląda. I tak właśnie się prezentuje ten projekt. Ten krótszy jest zrobiony dwieście czterdzieści oczek. Jest odpowiednio długi, że można sobie tutaj go zakręcić na szyję. Natomiast ten drugi, który jest trzysta sześćdziesiąt oczek podstawy, to trzeba już zobaczyć sobie oczami wyobraźni, bo on będzie po prostu długi. I wtedy w tym dłuższym można frędzel zrobić po boku. Więc tak to wygląda. No i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym projekcie.